Cześć, z tej strony Nina, nagranie moje subkonto Fundacji Avalon. Postanowiłam zrobić krótki filmik z podziękowaniami, bo jak tu widać, udało się zebrać ponad 1000 zł i bardzo, bardzo mnie to cieszy. W sumie ta kwota jest dla mnie zaskoczeniem o tyle, o ile ja wcześniej sprawdzałam i było mniej i jeszcze wpadły dzisiaj czy wczoraj, nie wiem, nie pamiętam dokładnie daty, wpadły SMS-y po prostu od paru osób. Nie wiem, dlaczego taki nagły zalew, ale jest to miłe bardzo. Będzie tutaj trochę pozasłaniane, ponieważ jest RODO. Ja pytałam fundacji, co ja mogę powiedzieć, jak podziękować darczyńcom, co mogę zaznaczyć, co schować, ukryć, żeby nie było jakichś tam nieprzyjemności ze strony, nie wiem, przepisów, żebym nie miała nieprzyjemności z tego tytułu. Więc będzie pozasłaniane trochę, tutaj pewnie zasłonię tu moje dane, bo to też już chyba jest jako RODO, tylko tu zostawię ten numer i nazwisko. I też chyba pozasłaniam kwoty, bo widać, ile razem wpadło w tym roku. I no nie wiem, kurczę, chyba reszta nie jest jakby danymi wrażliwymi, bo wydaje mi się, że to raczej to w sensie kwoty, jakie zostały darowane, to chyba jednak jest dana wrażliwa, bo to można sobie przeliczyć, ile ta osoba zarabia, więc ja nie wiem. Więc tak stwierdziłam, że tak zrobię. Nie będzie kwot, kwota finalna jest tu podana oficjalnie. Każdy, kto mi wpłacił, podarował ten 1%, oj, przepraszam, to wie, ile mi podarował, więc będę dziękowała imiennie, tam gdzie się da, bo nie wszędzie się da, zaraz pokażę. Tutaj SMS-y charytatywne w styczniu tego roku po 5 zł od jednego numeru. I jest to osoba, która się ze mną skontaktowała i bardzo, bardzo Ci dziękuję i tak zachowuję to dla siebie, imienia nawet nie podam, Ty wiesz, bardzo Ci dziękuję, że zużyłeś kartę przy wymianie telefonu na mój cel, naprawdę Ci dziękuję. I tutaj mam brak zgody na przekazanie danych do OPP, więc no nie jestem w stanie podziękować imiennie, no bo tutaj no nie ma tych danych. I też chyba nie podam, a tu mogę w sumie pokazać ile, dla odmiany pokażę, ile były wpłaty, więc każdy znajdzie siebie, jeżeli go interesuje po prostu to, ile w sumie dostałam z tego 1%. Więc tu podam, tutaj odsłonię te informacje, ile wpłynęło z 1%, no bo nie można tego połączyć z jakąś osobą. Tak myślę, że tak będzie dobrze. Więc tu tyle, tu tyle, tu tyle, tu tyle, tyle. Proszę bardzo. I teraz przejdziemy do imiennych podziękowań. Dziękuję pani Kazimierze z Mielicza bardzo za 1%. Dziękuję pani Agnieszce ze Skoków. My się znamy, nie sister? Dzięki wielkie za 1%. Tu mamy dalszą stronę.
Pani Anna z Milicza, my też się znamy, dzięki wielkie za 1%. Pan Bartosz Komorniki Łęczyca, też chyba wiem, o kim myślę, dzięki wielkie za datek. Pani Danuta Milicz Sławoszowice, też pani bardzo dziękuję za 1%. Pan Dariusz z Milicza, bardzo, bardzo panu dziękuję za poświęcenie mi tego 1%. Pani Dorota ze Skoków, też dziękuję pani. Pan Krystian z Milicza, też się znamy, dziękuję ci bardzo. Pani Michalina Wiry Łęczyca, też dziękuję pani bardzo. Pani Iwona z Milicza, dziękuję pani bardzo za pomoc. No i tutaj mamy SMS-y charytatywne dalej. To jest podany po prostu fragment numeru, to chyba też nie jest dana wrażliwa. No i one są po 5 zł. No i to są datki, jakie otrzymałam w tym roku. To jest ostatnia strona, tak, pierwsza strona. Więc naprawdę bardzo wszystkim darczyńcom serdecznie dziękuję za okazane wsparcie. Jest to dla mnie duży, duży zastrzyk gotówki, bo <laughs> ostatnio wydałam w ciągu 2 miesięcy tyle na lekarstwa i po prostu no, to mi naprawdę podreperuje budżet. Bo w tym roku mam budżet bardzo, bardzo pod kreską z racji remontu i nowych chorób, nowych leków. I jeszcze też planuję parę wizyt u lekarza laryngologa, neurolaryngologa, który zajmuje się leczeniem zawrotów głowy poprzez jakieś manewry, jakieś ćwiczenia. I one są w internecie, ale one są do zrobienia za pierwszym razem przy pomocy drugiej osoby. I u nas w Miliczu nie ma kogoś takiego, kto to robi. A tam znalazłam pana, który robi to w Koninie. Właśnie znalazłam przez internet. On ma swój kanał, pokazuje, tłumaczy, ale no trochę się boję zrobić to samodzielnie, więc będę musiała się do niego przejechać i no, pójść prywatnie na wizytę. Ale to jest najbliższa przyszłość, bo na razie mamy zepsuty samochód, więc jestem uziemiona, tak czy siak mówię. Wszystkie plagi egipskie, ciężki ten rok był, więc niech już się skończy, ale w sumie kwota, którą otrzymałam w tym roku, to naprawdę jest pokaźna dla mnie i bardzo, bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. W przyszłym roku już chyba nie będzie tak pięknie, bo dla mnie pięknie, bo podatki są teraz jakoś pozmieniane, że osoby, które mniej zarabiają, no nie płacą tych podatków, ale osoby, które dalej płacą podatki, już będą mogły przekazać 1,5%. Tak wywalczyła właśnie Fundacja Avalon, moja fundacja, to tutaj, u której jestem podopieczną, więc może to się jakoś wyrówna, <laughs> miejmy nadzieję. Ale naprawdę cieszę się, że moi bliscy, moi znajomi, osoby, które może mnie oglądają i stwierdziły, że pomożemy tej dziewczynie, <laughs> zdecydowały się pomóc mi właśnie finansowo poprzez właśnie SMS charytatywny albo poprzez 1%, więc naprawdę bardzo, bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Mam nadzieję, że niedługo wrócę na kanał. Do usłyszenia. Pa, pa.